Rozdział 12. Docent prywatny. Młody uczony, doktor filozofii Blachus, liczący sobie dopiero lat 55, z zawodu docent prywatny porównawczej religiologii na Uniwersytecie Karola, zacierał ręce, zasiadając nad pociętymi kartkami papieru. Jakby mimochodem napisał nagłówek Zjawiska religijne ostatnich czasów i zaczął pisać swój artykuł. Spór o definicję pojęcia religia trwa już od czasów Cycerona. Napisawszy te słowa, zamyślił się. Ten artykuł, pomyślał, poślę do czasu. Zobaczycie, panowie, jaki szum powstanie koło niego. Co za szczęście dla mnie, że akurat teraz wybuchła ta gorączka religijna. Aktualny będzie artykulasik. Nasze gazety będą pisały. Młodszy nasz uczony, doktor filozofii Blachus, wydrukował właśnie wnikliwe stadium i tak dalej. Potem otrzymam stanowisko profesora nadzwyczajnego i koledzy popękają z zawiści. Młody uczony znowu zatarł ręce, przywiędłe już po trosze, aż mu w palcach radośnie zatrzeszczało i zabrał się do roboty. Gdy wieczorem gospodyni przyszła zapytać, co chciałby na kolację, dotarł już był do ojców kościoła i kończył kartkę 60. O godzinie 23 miał już zapisanych kartek 115 i zbliżał się właśnie do definicji pojęcia religii, w której jedno słowo było całkiem inne niż w definicji jego poprzednika. Potem zwięźle omówił metody ścisłej wiedzy religiologicznej z kilku chlaśnięciami polemicznymi i na tym zakończył krótki wstęp do swego artykułu. Mijała już północ, kiedy nasz docent pisał. Właśnie w ostatnich czasach wynurzyły się różne zjawiska religijne i kultystyczne, które zasługują na uwagę ścisłej wiedzy religiologicznej. Chociaż właściwym zadaniem jej jest badanie zjawisk religijnych narodów dawno wymarłych, to jednak i żywa teraźniejszość może dostarczyć współczesnemu, dr Blachus podkreślił przymiotnik współczesnemu, badaczowi wielu spostrzeżeń, które mutatis mutandis rzucą snop światła na kulty starożytne, dostępne w gruncie rzeczy jedynie naszym domysłom. Potem podług gazet i ustnych świadectw opisał kuzendyzm, w którym znalazł ślady fetyszyzmu, a nawet totemizmu. Bagrownica jako totemowy bóg Ściechowic. U binderowców stwierdził kultystyczne pokrewieństwo z tańczącymi derwiszami i ze starymi kultami orgiastycznymi. Nie ominął zjawisk przy otwarciu elektrowni i z zadziwiającą bystrością spostrzegacza związał je z perskim kultem ognia. W religijnej gminie Starego Mahata odkrył rysy ascetyczne i fakirskie. Cytował różne przypadki jasnowidzenia i cudownego uzdrowienia, które całkiem trafnie przyrównał do czarownictwa dawnych środkowoafrykańskich szczepów murzyńskich.
Nieco obszerniej omówił zjawisko epidemii psychicznych i sugestii tłumów, przypomniał pochody biczowników, wyprawy krzyżowe, chiliazm i malajski amok. Objaśnił ruchy religijne ostatnich czasów z dwóch psychologicznych punktów widzenia, jako przypadłości zwyrodniałych histeryków i jako zbiorową epidemię psychiczną zabobonnych mas mniej wartościowych. W obu wypadkach demonstrował atawistyczny przejaw prymitywnych form kultycznych wraz ze skłonnościami do animistycznego panteizmu i szamanizmu, do religijnego komunizmu przypominającego nowochrzczeńców i w ogóle niedowład czynności rozumowej przy wybujałościach najniższych popędów zabobonności czarownickiej, okultycznej, mistycznej i bałwochwalczej. Nie będziemy tu rozstrzygali, pisał dalej dr Blachus, jak dalece chodzi tu o szarlataństwo i oszustwo jednostek wyzyskujących łatwowierność ludu. Przy badaniu naukowym pokazałoby się z pewnością, że domniemane cudy dzisiejszych cudotwórców są jedynie starymi, dobrze znanymi kawałami bałamutnej sugestii. Urzędom bezpieczeństwa i psychiatrom zalecamy z tej dziedziny życia codziennie powstające gminy religijne, sekty i kółka. Ścisła wiedza religiologiczna ustala, że wszystkie te zjawiska religijne są w gruncie rzeczy barbarzyńskim atawizmem i chaotyczną mieszaniną najdawniejszych pierwiastków kultycznych, żyjących podświadomie w ludowej wyobraźni. Wystarczyło paru fanatyków, szarlatanów i zdeklarowanych maniaków, aby pod powłoką cywilizacji przebudziły się w europejskiej ludności owe przedhistoryczne motywy wiar religijnych, które... Doktor Blachus powstał znad biurka. Właśnie dopisał był 346. ćwiartkę swego artykuliku, ale nie czuł się jeszcze zmęczony. Muszę przygotować efektowne zakończenie, pomyślał. Parę myśli o postępie wiedzy, o podejrzanej życzliwości rządu dla religianckiego zaboboństwa, o konieczności zmontowania bojowego frontu przeciwko reakcji i tak dalej. Młody nasz uczony, uskrzydlony entuzjazmem i natchnieniem, podszedł do okna i wychylił się ku cichej nocy. Było 4:30 rano. Doktor Blachus patrzył w ciemną ulicę, drżąc nieco od chłodu. Wszędzie było martwo, ani jedno światełko nie czuwało w ludzkich oknach. Docent prywatny podniósł oczy ku niebu. Bladło już po trosze, ale iskrzyło się gwiazdami w bezmiernym majestacie. Jak dawno nie patrzyłem w niebo, westchnął naukowiec. Mój Boże, będzie temu przeszło 30 lat. Tkliwy wietrzyk powiał mu na czoło, jakby ktoś ujął jego głowę przeczystymi, chłodzącymi rękoma.
Jestem zawsze taki samotny. Zawsze taki samotny, pomyślał ze smutkiem stary człowiek. Och, pogłasz mnie trochę po włosach. Już 30 lat nikt nie położył mi dłoni na czole. Drżąc i trzęsąc się, stał doktor Blachus w oknie. Coś tu jest, poczuł i pomyślał nagle w słodkim i tęsknym zachwycie. O Boże, przecie ja tu nie jestem sam. Trzyma mnie coś w objęciach, ktoś stoi koło mnie. Ach, niechaj zostanie. Gdyby w tej chwili pani gospodyni była weszła do jego pokoju, byłaby go ujrzała stojącego z obiema rękami wzniesionymi wysoko i z głową odchyloną w tył w postawie najwyższego zachwycenia. Ale Blachus drgnął, rozwarł oczy jak we śnie i powrócił do biurka. Z drugiej jednak strony nie można wątpić, pisał szybko, nie troszcząc się o to, co napisał przedtem, że obecnie Bóg nie może objawiać się inaczej, jak w prymitywnych formach kultycznych. Współczesny upadek wiary przerwał związki z dawnym życiem religijnym. Bóg musi zaczynać od początku, nawracając nas ku sobie, jak niegdyś czynił z dzikusami. Najpierw jest bałwanem i fetyszem, jest bożkiem grupy, klanu albo szczepu. Ożywia przyrodę i oddziaływa poprzez czarowników. W naszych oczach powtarza się więc rozwój spraw religijnych, zaczynający się od form przedhistorycznych i zmierzający ku stopniom wyższym. Możliwe, że obecna fala religii rozbije się w kilku kierunkach, z których każdy dążyć będzie do opanowania innych. Możemy oczekiwać okresu walk religijnych, które swoim zapałem i uporem przewyższą wyprawy krzyżowe, a rozmiarami swymi prześcigną ostatnie wojny światowe. W bezbożnym naszym świecie Królestwo Boże nie będzie zbudowane bez wielkich ofiar i chaosu dogmatycznego. A jednak powiadam wam, oddajcie się absolutowi całą istotą i wierzcie w Boga, choćby przemawiał do was w sposób jakikolwiek. Wiedzcie, że oto przybywa, aby z ziemi naszej, a może i z innych planet, uczynić Królestwo Boże, władztwo absolutu. W samą porę powiadam wam jeszcze raz, ukorzcie się. Ten artykuł doktora Blachusa istotnie się ukazał. Wprawdzie nie cały, bo redakcja zamieściła tylko część jego wywodów o nowych sektach i cały końcowy ustęp z ostrożną ze swej strony uwagą, że artykuł ten naszego młodego uczonego jest wysoce znamienny dla nastrojów obecnej doby. Hałasu artykuł Blachusa nie narobił, bo został przygłuszony wydarzeniami innymi. Tylko drugi młody naukowiec, prywatny docent dr Regner, przeczytał artykuł Blachusa z wielkim zainteresowaniem, po czym przy różnych sposobnościach oświadczał. Blachus jest niemożliwy, zupełnie niemożliwy. Proszę was, jak śmie mówić fachowo o religii drab, który sam wierzy w Boga?